Siemka! Słuchajcie, jestem taka poddenerwowana normalnie, ja pitole. Słuchajcie, mam takiego newsa do Gabryśki, że ja się kręcę, aż wszystkie typki poobgryzałem i mi się plastikiem odbija. Normalnie, ja pitole. Sobie zadzwonię do Gabryśki, no. Znowu się pali nagranie. Hello? No speak English! No speak English! O. Rozłączył się. Dalej. Dobra, dzwonimy drugi raz, Gabryśka odbiera, psiapsiła moja. No, cześć Gabryśka moja psiapsiła. Słuchaj, mam takiego newsa, że normalnie że z krzesła spadniesz. Stoisz? To usiądź. A, siedzisz tam! Słuchaj, Gabryśka. Był ostatnio taki casting, normalnie. I że się zrobiłam? Wygrałam wycieczkę do Egiptu, słuchaj. Normalnie i zgadnij kogo weźmie. No ciebie, Gabryśka. Gabryśka, wiesz co? Słuchaj, no. Gabryśka, ja mam coś z przodu, mam coś z tyłu, słuchaj, no i wzięli mnie. Jestem twarzą reklamową pustaków, co nie? W reklamce, bo ja też. Dobra, Gabryśka, słuchaj, muszę kończyć, bo przyjechałam do młodzieży i będę, słuchaj, będę prowadziła warsztaty, jak być szczęśliwym, żeby nie być złym, słuchaj, Gabryśka. Dobra, Gabryśka, kończę, przepsuła moja siemaneczko, krejzolko. Dobra, ja jestem Gabryśka, nie, Mariolka, słuchajcie, pomyliłem się. Ja jestem Mariolka, to ma Gabryśka, to ma przepsuła, słuchajcie. I jest taka sytuacja, że przyjechałam do was, kurwa, pokazać wam, jak być szczęśliwym jak Losa. O, no i tego. Znacie moje nazwisko? Znacie? No bo ja też nie jestem, ale nieważne. Dobra. E, jestem Mariola, słuchajcie. E, uczęszczałam do liceum biologiczno-chemicznego i zgadnijcie, co teraz robię. No wygrałem chemię w Biedronce, ale też prawda, nie? Ale po Biedronce myślę o żabce albo o jaskółce. Ale dobra, inna sprawa. Teraz przedstawię trzy kroki, jak być szczęśliwym. Dobra.
Pierwszy krok to taki krok. Rozstawiamy nogi szeroko. Dwa! Dobra, Gabrysia, wpadaj szybko na wiksie. Dobra, Gabrysia, lecimy razem. Tak, tak, pa! Jesteśmy szczęśliwi. Dobra, teraz słuchajcie. Teraz słuchajcie, będzie wiksa. Raz, dwa, trzy, zaczynamy.
Alo?
Gabrysia, wpadaj teraz ty! Gabrysia, to moja kościóła.
Un haiduc? Și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic.
Piękne jeszcze nie? Ale... Dobra, słuchajcie, teraz ostatni krok. Myślę, że bardzo dobry krok. Dobra, czekajcie chwilę. To będzie tak. I mój tekst jeszcze. Trochę wszyscy mi się machają, a ty nie powiem. Dobra. Właśnie, a zapomniałem wam przedstawić. To są moje dwa D J prywatne. Puchatek i... Jak masz na imię? Omen, dobra. Krystian. Dobra. Wytrzyma? Wytrzyma. Dobra. Jak wytrzyma, to lecimy. Stójcie się, stójcie się. W oczach duszą nocy ci, niechcięty z tobą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królową jestem ja. Posępny wiatr na strunach burzy serca gra. Choć otwieram się, zda.
To się nami
Nikt nie wie, nikt nie zgadza nikt, żadnych uczuć otwierasz, tak masz żyć. Bez słów, bez snów, to nie da się. Lecz świat już wie.
Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co dzieci. Mam tę moc, mam tę moc. Dobra, koniec, dzięki. Dobra, słuchajcie, to był ostatni krok, a teraz zrobimy taką bitwę, jakiej nigdy nie było. Dobra, kobieta, wpadaj na bitwę, lecimy! I poproszę jeszcze twojego piosenkarza. Come on, come on!
Ona wie, co chce i co chce, to ma. Jej nieziemski wzrok błyszczy taśma noc. Ciało niczym cud, stopi każdy lód. Przy niej chce się żyć. Nie ma mocnych na Majolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocnych na Majolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie.
Dobra, dzięki wielkie wszystkim!